Yeah. Yo! Dzisiaj znów witam każdego patyka i ektomorfika. Dzisiaj będziemy rozmawiać o odżywianiu ektomorfików i hardgainerów. Na samym początku musicie spojrzeć na to, jak odżywialiście się do tej pory. Krytycznie spojrzeć. Żadnego słodzenia. Musicie zobaczyć, co robiliście źle. Muszę przyznać, że trudno jest mi się odnosić do osób, które mają 18, 16, 14 lat. Są bardzo szczupłe. Ponieważ tak, są na utrzymaniu rodziców, uczą się i muszą wziąć to wszystko pod uwagę. Rodzice was karmią, sami nie macie kasy najprawdopodobniej, żeby się żywić, nie pracujecie, więc musicie czyścić talerz do końca, wpierdzielać ile się da, wszystko co dają rodzice. I na tym się skupić, bez żadnego świrowania. Znacznie łatwiej jest mi pomóc osobom, które same na siebie zarabiają, mają jakieś tam finanse, mają pojęcie o tym, co jedzą i co mogą zmienić faktycznie. Dlatego na tym będę się skupiał, będę dawał kilka rad dotyczących tego, co powinno się jeść, jak powinny wyglądać makroskładniki, ogólna kaloryczność, chociaż to nie jest najważniejsze tutaj. Na samym początku częstotliwość posiłków oraz ich ilość w ciągu dnia. Bierzemy pod uwagę zarówno szkołę, zarówno pracę, wszystkie te czynniki. 3 posiłki moim zdaniem to za mało dla ektomorfika i hardgainera, dla osób, które są szczupłe. Pierwsza sprawa, druga sprawa osób, które mimo wszystko mają słabą genetykę do budowy mięśni. Minimalna ilość posiłków moim zdaniem to 4 w ciągu dnia. Najlepiej było jeść nawet 5 posiłków. Oczywiście odstępy czasowe 3-4 godziny, zależy jak sobie ustalicie. Przekąski jak najbardziej, ale zaraz do tego dojdę. Wiem, że na niektórych forach mówią, że można nawet 7 razy, 8 razy wpierdzielać w ciągu dnia. Moim zdaniem to jest trochę dużo i nawet może nie o to chodzi, że tego jest dużo, że komuś się nie chce, nie ma czasu, tylko kto by uciągnął to i finansowo, i kto by miał na to ogólnie czas w ciągu dnia. Kurwa, chodzimy do szkoły, chodzimy do pracy, kto by non-stop wpierdzielał co 2 godziny? Też trzeba sobie to planować w taki sposób, żeby nie waliło nam to naszego życia, tak? Dobra, jedziemy dalej. A teraz kaloryczność posiłków. Mówi się, że ektomorfik powinien wpierdalać. Skoro macie wolny metabolizm, musicie żreć tyle, żeby go zapełnić. A więc wychodziłoby na to, że gościu ważący 60 kg lub 65 kg, bardzo szczupły, wysoki, musi jeść ponad 3, dobra, ponad 4000 kalorii, żeby było ok. Dobrze, wszystko fajnie, jemy ponad 4000 kalorii, ale jak zareaguje na to żołądek, jak zareaguje na to wątroba i inne organy, jak zareagują te organy, które dotychczas były karmione mniejszą ilością jedzenia, mniejszą ilością kalorii w ciągu całego dnia, czyli na przykład jedliście 2000, 2500 kalorii, ćwiczyliście, tak naprawdę nie zdawaliście sobie sprawy, ile jecie, ale mimo wszystko jedliście mało i teraz nagle jecie 4000 kalorii. Myślicie, że to jest dobre? Nie, to jest właśnie negatywna strona tych wszystkich bardzo mądrych rad. Także trzeba brać pod uwagę dwie rzeczy. Pierwsza, czyli możliwość przerobowa żołądka.
Ile żołądek jest w stanie przerobić jedzenia? Jedliście wcześniej 2,5 tysiąca kalorii, teraz chcecie skoczyć o 1000 czy 2000 kalorii więcej? Spierdolicie sobie tym zdrowie. I druga sprawa, zamiast tyć, nie będziecie budować mięśni, będziecie tyć. A co znaczy tyć? Znaczy dodatkowo budować tkankę tłuszczową, a tego przecież nie chcecie. Nie myślcie, że jeżeli jesteście szczupłymi osobami, macie duże zapotrzebowanie kaloryczne, możecie wpierdalać sobie śmieci, jeść kalorii na masę nie wiadomo ile i to wszystko pójdzie w mięśnie. Tak nie będzie. W porządku, przejdźmy sobie teraz sprytnie do makroskładników. Na początku białko, które każdy uważa za najważniejsze. Ale o białku wypowiem się w filmie dotyczącym książki How Much Protein. Już nie pamiętam kogo, bo mam całkowity mętlik w głowie, ale mimo wszystko jest to świetna książka, która może troszeczkę zamieszać Wam w głowie, jeśli chodzi o ilości proteiny, które powinniście spożywać. Ale okej, ektomorficy i hardgainerzy, ile białka powinni jeść na kilogram masy ciała? Moim zdaniem powinno być to około 1,5 grama. 1,3 do 1,5 grama. Jeżeli na początku jedliście tego białka bardzo mało, nie skaczcie z nim tak wysoko. Tu jest bardzo ważna sprawa, że duża ilość białka także podkręca metabolizm. A Wy chcecie ten metabolizm ustabilizować tak, żeby był standardowy, tak jak większość osób ma, żeby nie pędził jak pociąg TGV, przez co musicie jeść mnóstwo żarcia. Nie, musicie go ustabilizować. Także bardzo duże ilości białka, powyżej 2 gramów, kompletnie nie są wskazane. Moim zdaniem nawet 2 gramy białka to jest przesada i najlepiej trzymać się 1,5 do 1,8 grama białka na kilogram masy ciała, wliczanej, a raczej zliczanej zarówno z pełnowartościowego białka, z pełnowartościowej proteiny, z mięs, z jajek, produktów pochodzenia zwierzęcego, jak i produktów roślinnych, ponieważ tutaj chodzi o profil aminokwasowy. Dostarczacie go, wiadomo, pełny profil aminokwasowy dostarczacie z białek pochodzenia zwierzęcego, ale część aminokwasów pochodzenia roślinnego także jest przydatna, a Wam nie jest potrzebne jedzenie 200 czy 300 gramów proteiny tylko z mięsa przykładowo. Drugim bardzo istotnym, a może nawet bardziej istotnym od białka składnikiem, makroskładnikiem są tłuszcze. I tutaj jest kolejna istotna sprawa. Tłuszcze pozwolą Wam zwolnić metabolizm i dostosować go do takiego tempa, byście nie musieli wpierdzielać nie wiadomo jak ile kalorii. A więc tak, tłuszcze moim zdaniem powinny być przynajmniej 1 gram na kilogram masy ciała do nawet 1,2, 1,3 codziennie jedzonych tłuszczy. Czyli osoba ważąca 80 kg jadłaby nawet 90 do 100 gramów tłuszczy na kilogram masy ciała. Osoba ważąca 60-70 kg również ponad swoją wagę. Tak naprawdę wybór tłuszczy jest bardzo prosty, ponieważ trzeba wybierać te najzdrowsze, tak? Jednak są niektóre genotypy ludzi, którzy świetnie tolerują tłuszcze zwierzęce. Ja takich nie toleruję, ale mimo wszystko może ktoś z Was będzie świetnie na nie reagował. Ale jednak ja polecam wybierać tłuszcze, między innymi z orzechów. Wybierzcie sobie Dwa rodzaje orzechów, które będziecie jeść. Przykładowo w dni nietreningowe będziecie jeść orzechy włoskie, a w dni treningowe orzechy nerkowca. Albo jednego dnia orzechy ziemne, arachaidowe, a drugiego dnia niech będą to jakieś pistacje, czy coś takiego. Wybierzcie sobie także rodzaj oleju lub oliwy, który będziecie pić, ale też z nim nie przeginajcie. Jedna, dwie łyżki. Ogólnie starajcie sobie wyliczyć zarówno białko, jak i tłuszcze, żeby mniej więcej to było jako tako wyliczone. Dla leniwych oczywiście tabelka, która pokazuje, jakie macie do wyboru tłuszcze. Węglowodany powinny stanowić ponad połowę waszej diety, całego zapotrzebowania kalorycznego, z tym, że tak, ja nie jestem za żarciem prostych węgli. Nie, tylko po treningu i co najwyżej rano. Nawet w przypadku ektomorfika i hardgainera. Wpierdalanie prostych węgli nie jest wam na zdrowie. I tutaj musimy sobie postawić znak równości przekreślony między budowaniem masy ektomorfika na prostych węglach, a zdrowiem. Nie ma kurwa czegoś takiego. Jeżeli będziecie zapijać sobie posiłki gainerami, wpieprzać słodycze, chipsy, tak jak radzi większość bardzo inteligentnych osób, to nie myślcie, że ta sylwetka, którą później osiągniecie, będzie sylwetką zdrowego człowieka. Nie. Wygląd zewnętrzny nie świadczy o tym, czy jesteście zdrowi wewnątrz. Także radzę uzupełniać węglowodany tylko źródłem złożonych, złożone węgle. Znowu tabelka dla osób leniwych, którzy nie wiedzą, jakie to są węglowodany złożone, albo zaraz będą mi pisać wiadomość, jakie węglowodany mam jeść. Tutaj macie wybór. I oczywiście chciałbym podkreślić jedną rzecz. Nie jedzcie non-stop tego samego, błagam was, nie wpieprzajcie non-stop ryżu. Macie mnóstwo różnych węgli. Możecie sobie jednego dnia, albo na przykład ustalić sobie jakieś cykle. Przez 3 dni wpieprzacie ryż, przez kolejne 2-3 dni kaszę, później znowu mieszacie. Tu jecie płatki owsiane, tutaj jecie kaszę manną. Zmieniajcie to, nie jedzcie non-stop tego samego miesiącami, ponieważ organizm także się przyzwyczaja do produktów spożywczych, które zjadacie. Ostatnie elementy waszej diety to owoce, warzywa, błonnik i woda. Te wszystkie elementy muszą się znaleźć w diecie. Nie ma tego, że nie ma ich. Muszą być owoce, witaminy z owoców, muszą być warzywa. Nie mówię w każdym posiłku, chociaż no, najlepiej było w dwóch posiłkach, dwóch, trzech posiłkach dziennie, żeby znalazły się jednak te warzywa. Picie wody jest indywidualną sprawą, w zależności od tego, ile ważycie, ile trenujecie, jak pracujecie, jak cały wasz dzień wygląda, ale mimo wszystko nie chodzi o to, żeby powiedzieć sobie, słuchaj, dzisiaj, czy tam w ogóle mam pić 2 czy 3 litry wody. Nie, nie o to chodzi. Po prostu pijcie ją co raz, co jakiś czas łykajcie troszeczkę wody, w szklance, w butelce, wszystko jedno. Popijajcie i sami zobaczycie po kilku dniach, ile tej wody dziennie wam schodzi. I nie liczcie sobie, że dzisiaj mam wypić 3 litry wody, ale też poniżej 2 litrów to jednak będzie za mało, zwłaszcza dla osób ektomorfików, którzy chcą trenować i rosnąć. Ostatnia sprawa dotycząca podjadania, o której nie powiedziałem. Jak najbardziej możecie podjadać między posiłkami, jeżeli naprawdę jesteście bardzo, bardzo szczupli i chcecie podbić tą kaloryczność, a nie jesteście w stanie zjeść dużych posiłków, Jak najbardziej, z tym, że dobierajcie odpowiednie przekąski. Owoce, tak jak wspominałem. Jabłko, nie ma sprawy, jakieś pomarańcze. Bardzo dobrą przekąską właśnie są orzechy, różnego rodzaju bakalie. Możecie zamiast dodawać orzechy do posiłków, jeść je między posiłkami, wtedy faktycznie zobaczycie, że wasz metabolizm zwolni. Nie od razu, nie z dnia na dzień, ale po tygodniu, dwóch na pewno nie będzie tak szybki jak wcześniej. Teraz zróbmy sobie króciutkie podsumowanie. Co trzeba robić? Podzielić sobie dzień na posiłki od 4 do 6, 4-5 wystarczy moim zdaniem. Być regularnym w tym, co robicie, czyli trzymać się tych godzin posiłków i trzymać się ilości jedzenia, jaką sobie założyliście. Nie zmieniać jej zbyt często. Być konsekwentnym w wyliczeniach, zwłaszcza białka i tłuszczy. Węglowodany możecie działać intuicyjnie i patrzcie na wagę. Co się dzieje na wadze? Waga rośnie, waga stoi w miejscu, waga spada w dół, no to już jest niedobrze, jak waga spada w dół chudego chłopaka. Ale jeżeli stoi albo rośnie delikatnie, wszystko jest ok. Pamiętajcie, że nie zbudujecie masy mięśniowej bardzo szybko, zwłaszcza dobrej masy mięśniowej, bez zalewania się i chęci bycia zdrowym. Bo jeżeli chcecie mieć szybką masę mięśniową, nie ma sprawy. Macie drugą drogę wpierdalania sobie miliona kalorii, jedzenia byle czego, śmieci, nie ma sprawy. Z tym, że ja tego nie promuję, mi się to nie podoba, ja nie uważam to za dobre. Jeżeli macie silną wolę i jaja, macie czas i za jakiś dłuższy czas faktycznie uzyskacie to, co chcecie, czyli tą większą masę mięśniową i siłę, bez potrzeby spierdalania sobie zdrowia. Waszym najlepszym przyjacielem jest rutyna. Rutyna w posiłkach, rutyna w treningach, robienie tych rzeczy praktycznie cały czas tak samo. Wtedy wasz organizm się do tego przyzwyczai i metabolizm się zwolni. To nie jest żaden cud, ani żadna nadzwyczajna informacja, tylko fakt. Sam znam to po sobie, ponieważ jak zaczynałem, ważyłem 52 kg i byłem kurwa Hulkiem. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pakujcie, rośnijcie powoli i zdrowo, hardkorowo. Na razie.